Zanurzamy się dzisiaj y, w materiały dotyczące szkoły wizażu i charakteryzacji Make Up Star.
Tak, źródło to ich strona internetowa.
Dokładnie. A nasza misja? No cóż, spróbujemy wyciągnąć esencję z tej oferty, zobaczyć, co tam tak naprawdę dają.
Mhm.
Pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to skala. Mówią, że to największa taka szkoła w Polsce. Działają od dwa tysiące szóstego roku.
To już będzie zaraz dziewiętnaście lat doświadczenia prawie.
No właśnie. I wykształcili ponad pięć tysięcy dwieście specjalistów. Taka liczba, no i taki staż na rynku to chyba o czym świadczy, prawda?
Zdecydowanie. To sugeruje, że no, muszą się dobrze adaptować do zmian, do trendów, no i pewnie mają niezłe kontakty w branży.
Pewnie tak.
A co jeszcze ważne, i to dodaje wiarygodności, to ten formalny status.
A, no tak. Wpis do rejestru szkół artystycznych Ministerstwa Kultury.
Tak, i do rejestru szkół niepublicznych Warszawy. To pokazuje, że działają w ramach no, uznanego systemu edukacji. To nie jest jakiś tam kurs garażowy.
Jasne. To daje pewność. Dobra, ale przejdźmy do konkretów. Co oni właściwie oferują?
No właśnie, bo oferta wydaje się być szeroka.
Rzeczywiście. Jest policealna szkoła artystyczna, taka dwuletnia. Jest akademia roczna, półroczna akademia Intens też.
I do tego jeszcze te krótsze kursy zawodowe.
Tak. Zapisy na nowy rok szkolny widziałem, już ruszyły. Na dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty siódmy i ten roczny dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty. Zajęcia zaczynają się pod koniec września.
Standardowo.
A wśród tych kursów jest kilka ciekawych rzeczy. Ten zawodowy kurs wizażu z modelkami. Teraz mają jakąś promocję wakacyjną, osiemset złotych taniej.
O, to konkret.
Jest też stylizacja włosów, podstawy charakteryzacji. Ale zaciekawiło mnie coś innego.
Co takiego?
Szkolenie z A I w branży beauty.
O!
No właśnie. A I i makijaż. Jak to widzisz? Co to może być w praktyce?
To jest, kurczę, fascynujące, bo technologia coraz mocniej wchodzi w beauty.
No tak.
Może chodzi o te wirtualne przymierzalnie makijażu, wiesz, virtual try-on, albo analizę skóry przez A I, żeby dobrać kosmetyki.
A może generowanie jakichś koncepcji wizualnych?
Też możliwe. To pokazuje, że szkoła, no, patrzy w przyszłość. Nie trzymają się tylko kurczowo tradycji.
To dobrze. A, mają też coś dla pań dojrzałych i kursy indywidualne, czyli elastyczność jest.
Tak, to świadczy o dopasowaniu do różnych potrzeb.
A jak z praktyką? Bo teoria to jedno. Podkreślają, że kadra to aktywni zawodowi specjaliści.
I to jest moim zdaniem kluczowe. Uczyć się od kogoś, kto faktycznie pracuje w zawodzie, to zupełnie inna jakość.
Zgadzam się.
Do tego dochodzą te konkretne narzędzia, o których wspominają. Własny zestaw pędzli dla każdego na start.
To fajny bonus.
Dostęp do studia fotograficznego bez ograniczeń. To bezcenne, żeby budować portfolio od razu.
No tak, zdjęcia to podstawa.
Plus szkolenia produktowe znanych marek.
I ta opcja ucz się do woli.
A co to jest?
Wygląda na to, że to jakieś bezpłatne dodatkowe zajęcia ponad program.
Czyli y, możliwość doszkalania się za darmo?
Dokładnie. To wszystko realnie przyspiesza naukę i zdobywanie umiejętności.
A co z tym doświadczeniem już poza szkołą? Piszą o praktykach. Teatry, telewizja, sesje zdjęciowe, eventy.
No to brzmi jak świetna okazja.
Żeby zobaczyć, jak to wygląda naprawdę.
I żeby złapać kontakty. W tej branży sieć kontaktów jest mega ważna. No i budujesz portfolio w realnych warunkach. Ale jest jeszcze jeden aspekt.
Jaki?
Bardzo pragmatyczny. Korzyści związane ze statusem ucznia szkoły policealnej.
A, no tak. Dla osób poniżej dwudziestego szóstego roku życia.
Dokładnie. I to są konkretne plusy finansowe.
Powiedzmy o tym więcej, bo to może być ważne dla kogoś, kto się zastanawia.
Przede wszystkim, jeśli taka osoba podejmie pracę na umowę zlecenie, czy nawet umowę o pracę, to pracodawca może być zwolniony ze składek Z U S.
Co czyni takiego absolwenta bardziej atrakcyjnym na rynku pracy?
Oczywiście, mniejszy koszt dla firmy. Do tego dochodzi prawo do renty rodzinnej, jeśli ktoś jest uprawniony do dwudziestego piątego roku życia.
Mhm.
No i ulga podatkowa dla młodych, czyli brak P I T do dochodu rocznego osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia osiem złotych.
To już są realne pieniądze, które zostają w kieszeni na starcie kariery.
Zdecydowanie. Widać, że szkoła nie tylko uczy fachu, ale też jakby podpowiada, jak wykorzystać te formalne możliwości. To mądre.
Dobrze, podsumujmy. Make Up Star wydaje się oferować takie kompleksowe podejście. Mamy e, doświadczenie, pozycję na rynku, nacisk na praktykę z ludźmi z branży,
Mhm. I te konkretne benefity jak status ucznia, które ułatwiają wejście na rynek pracy.
czyli w sumie takie połączenie tradycji z nowoczesnością i pragmatyzmem.
Tak bym to ujęła. Doświadczenie plus elastyczność, praktyka i portfolio. No i te finansowe ułatwienia na start. To wydaje się być przemyślaną propozycją.
Ale zostaje na koniec to pytanie, które pojawiło się przy okazji tego kursu A I.
Mhm.
Jak głęboko sztuczna inteligencja, te nowe technologie, zmienią w ogóle zawód wizażysty? Charakteryzatora?
To jest pytanie otwarte. Czy przyszłość to będzie taka hybryda, trochę artystycznej intuicji, trochę algorytmicznej precyzji?
Kto wie? Może właśnie tego będą uczyć za kilka lat jako standardu.
Bardzo możliwe. To na pewno temat, który warto obserwować. Jak sztuka makijażu połączy się z technologią.
Dokładnie. Coś do przemyślenia.